Cześć kochani, Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Dzisiaj w Ewangelii widzimy dwóch uczniów w dzień zmartwychwstania, którzy idą drogą i rozmawiają ze sobą. Czytamy tak. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. I my często rozmawiamy ze sobą, kłócimy się ze sobą, bronimy swoich racji, rozmawiamy na światopoglądowe, sprawy światopoglądowe, kłócimy się na sprawy polityczne, religijne, na wizję Kościoła i nie widzimy Jezusa, bo nie jesteśmy Nim zainteresowani. I to mówię nie do ludzi poza Kościołem, ale do nas wierzących, którzy przyjmujemy regularnie Komunię Świętą. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć!